Dzień dobry, dzień dobry! <laughs> Anna Pielesz.
Dobry! Kameruje się?
Dzień dobry.
Są my na wystawie w Warszawie.
Są my w stolicy!
Hej, hej.
Dojechaliśmy do stolicy. Idziemy na targi Warsaw Home dwa tysiące dziewiętnaście.
Never gonna give you. Makes me wanna cry.
Dziewczyny, bo ja słyszałam, że jest podobno jakaś najlepsza wystawa i najlepsze stoisko na tych targach.
E, tak się składa, że jest.
My są na wystawie w hali F.
No to chodźmy zobaczyć w takim razie.
Nasza kolekcja powstała w wyniku naszej miłości do materiałów naturalnych. Są to elementy wykonane z marmuru, wykonane z największą dbałością o każdy detal. Są to materiały ponadczasowe, ponieważ chcieliśmy się przeciw, przeciwstawić konsumpcjonizmowi.
Są wykonane w sposób rzemieślniczy, ręcznie przez lokalnych wytwórców i są wykonane z materiałów odpadowych.
Makes me wanna cry.
I
Jesteśmy wolni. Możemy już iść.
targi, targi i po targach. Dziewczyny pakują toboły, no i wracamy zaraz do Krakowa. Oczywiście.